Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku mojego autorskiego wyzwania LodoweDziedzictwo Challenge. Jesteśmy aktualnie na pierwszej generacji, czyli na generacji kryształ. Przed nami kryształ i zaczynamy drugi odcinek. Nasza założycielka tutaj przykuje się do wyjścia do pracy, ponieważ mamy na godzinę 10, zostało nam 2 godziny. Żeby zdobyć awans, musimy mieć jeszcze ten przełom naukowy, także może się uda to zrobić w pracy. Ewentualnie będziemy robić to tutaj w domku. Okej, mroczny kosiarz? Nie, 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 nie. <laughs> Myjemy sobie jeszcze ząbki przed pracą, żeby być bardziej pewne siebie. I za chwilę idziemy. Dołączamy razem z Krystal do pracy. Okej, codzienne eksperymenty. Tak się prezentuje nasza założycielka. No, fartuch pasujący do generacji. Myślę, że pierwsze co, to przeprowadzimy tutaj burzę mózgów z naszym robotem. Krystal tutaj sobie rozmawia z robocikiem. I myślę, że jeszcze im tutaj ustawię to, aby pracowali nad wynalazkiem. I niech to będzie ciągło obrotor. Okej. <laughs> Niech będzie. O, mamy kolejne eureka. Jak widać. Czyli możemy zdobyć awans, ale myślę, że musimy być 2 razy w tej pracy, aby ten awans zdobyć. Pracujemy teraz nad tym wynalazkiem. W międzyczasie, jak Krystal tutaj pracuje, ja szukam kogoś, od kogo bym mogła poprosić o ten kryształ. To to jest? O, kalibwator. Okej. Tu mamy jeszcze bekę. Może z tą beką. Przyjazne powitanie. Jakiś dym się tutaj unosi. Mam nadzieję, że wyjdzie ten wynalazek, który chcemy zrobić. O, już coś mamy. Super.
Weeza. Weeza Orsh.
Włączymy, aby zobaczyć, jak to się obraca. Fajne, fajne. Będziemy prosić tutaj Bekę o kryształ, aby nam dała. Bo musimy jakieś tutaj analizować i w sumie mamy takie zadanie.
Blinzel Phoebe. Niara.
Mamy też zadanie, aby z nią porozmawiać, także tutaj może pochwalimy jej wygląd.
Yubo Manza Zim. Merkel Zira? Kaba.
Edwin, nie teraz.
Umzana.
Jeszcze będziemy poznawać ją, ponieważ dalej mamy takie zadanie.
Mm-hmm. <laughs> Oh, Yibs.
O, i kolejne spełnione. Prosimy ją jeszcze o metal, skoro z nią rozmawiamy. No i super, mamy metal, mamy do końca zrobione zadania.
Mom. Hey.
Teraz będziemy robić resztę. Przechodzimy tutaj i będziemy go oglądać. Na sam początek te zadania są łatwe, zobaczymy, jak później będzie. Myślę, że przeanalizujemy coś, to chyba tu. Tak, kryształ. Myślę, że weźmiemy sobie ten wynalazek. Nie będziemy go tutaj zostawiać. No i jak tam?
Boiny.
A, możemy od razu tutaj sobie poćwiczyć też analizowanie, jak już jesteśmy przy tym stanowisku. Nie jestem do końca pewna, czy to, że robimy więcej tych zadań, to daje nam więcej pieniędzy, czy po prostu wykorzystujemy ten czas, który jesteśmy w tej pracy. Jeżeli wiecie, to dajcie mi znać, bo naprawdę nie jestem pewna co do tego. Jeszcze sobie tutaj eksperymentujemy. Zobaczymy, co z tego będzie. Zajmujemy się jeszcze tym ogródkiem tutaj, co jest zaraz przy wejściu. Też mamy takie zadanie, żeby podlać tą roślinę. To tutaj sobie podlewamy. Później zbierzemy cały plon, bo na pewno nam się to przyda. Zrobiliśmy już tutaj, wypełniliśmy wszystko do końca, także możemy się też zająć takimi sprawami, które nas tutaj, których nie musimy robić do końca, także może zrobimy to jedzenie syntetyczne. Jednak porozmawiamy sobie chwilkę z tym robotem.
Clevite Gaunim.
Mamy to zrobić przez 10 minut, także zostało nam tutaj godzina. Akurat to wypełnimy.
Abshani.
Co my tu możemy jeszcze zrobić?
Bibaru.
Aha, aktualnie nie mamy nic.
Lamrala. Ah.
Ale niech sobie już porozmawia z tym robocikiem. Chcemy tu jeszcze z Kalebem trochę poplotkować, żeby nam się to zaliczyło.
Ah, Shaka Teebs.
I za jakieś 20 minut kończymy pracę, także będziemy już gotowi do wyjścia do domu. Rozmawialiśmy sobie tutaj właśnie z Kalebem i wyskoczyło na komunikat, że mamy koniec pracy i dostaliśmy awans, także super. Mamy dodatkowe pieniądze, będziemy zarabiać 32 simoleonów na godzinę, a dzisiaj zarobiliśmy 281, także wracamy do domu. Wróciliśmy do domu, a tutaj pada śnieg. Dostaliśmy taki plakat z kosmitami, ale nie wiem, czy będę go zostawiać. Myślę, że go sprzedam. I chciałabym kupić stolik do szachów. Kupiłam taki stolik do szachów i dodałam takie krzesło. One tutaj trochę tak prześwitują, dlatego też chciałam nawiązać do tego pokoju kryształowego. I będziemy mieć teraz przynajmniej czym się zająć, żeby podbić tą zabawę. Myślę, że ona skorzysta. Pomyśli pod prysznicem. Zjemy sobie sałatkę, którą zrobiliśmy rano. I trochę sobie poćwiczy grę w szachy. Jutro też mamy na godzinę 10, ale musimy dokonać jeszcze dwóch przełomów naukowych. Także może przy tej grze w szachy się uda to zrobić, mam nadzieję, przynajmniej jeden. Dam jej jeszcze, żeby wysłała wiadomość Żeby wysłała SMS-a do Moniki, żeby tą znajomość tak podtrzymywać, żeby rosła tak z czasem. Kolejny poziom logiki właśnie dostaliśmy. Tak aktualnie prezentują się nasze umiejętności. Po kolejnej wypłacie kupimy regał na książki i myślę, że zrobimy też ten etap aspiracji. Wysłaliśmy SMS-a do Moniki. Teraz jeszcze trochę pomyślimy nad przesunięciami.
Ooh. Ha.
I myślę, że pójdziemy spać.
Oh, Sabao.
I zobaczymy się dopiero rano. Szykujemy się po raz kolejny do pracy. Idziemy za 3 godziny, także jeszcze mamy dużo czasu. Myślę, że możemy sobie jeszcze tutaj pograć. I kolejna eureka, super. Jeszcze przed pracą zdążyliśmy dostać. Zostało nam tylko jedno do awansu. Widzę, że chcę tutaj dokończyć czytanie książki, także też jej tutaj to zaznaczę. Póki nie ma jeszcze rodziny i dzieci, to łatwiej jest zdobywać te umiejętności i awanse w pracy, bo później będzie problem z tym, jak zaczną się dzieci. Myślę, że i tak ona będzie chodzić do pracy, nie będzie zostawać bardzo w domu, ale mimo wszystko tutaj jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają jej cechy, jakby ktoś był zainteresowany. Lubi kolor niebieski i biały i lubi nauki kosmiczne i majsterkowanie. I jesteśmy po raz kolejny w pracy. Widzę, że strój nam się do pracy nie zmienił. Jak na razie widzę, że te zadania do pracy mamy takie same, jak były wcześniej. Robimy aktualnie to jedzenie syntetyczne, które się tutaj znajduje. Dajemy Kalebowi, aby spróbował ten specyfik, jedzenie syntetyczne. Ponieważ nie chciałabym tego dawać Kryształ, bo ona jest najedzona, także nic by to jej bardzo nie dało.
Pinkubu Koiba.
Okej. Zdobyliśmy za to złośliwość. Jeszcze jak rozmawiamy z Kalebem, to poznamy go, żeby wypełnić to zadanie.
Ah, yo.
I myślę, że pójdziemy tutaj stworzyć miotacz simpromieni. To jest kolejny wynalazek, który zrobimy. Chwilę to trwało i mamy właśnie miotacz simpromieni. Nazwałam go miotacz 2025. Tak? Mało oryginalnie, ale niech będzie. Testujemy właśnie miotacz.
Ha ha! Kimalu.
Widzę, że nasza simka bardzo szybko zdobędzie złośliwość, jeżeli tak dalej pójdzie. O, widzę, że tu ściana niepomalowana. Fajnie, że to jest budynek z gry i nie jest pomalowany, no ale dobrze, niech będzie. W zadaniach mamy, żeby zrobić ten przełom czwarty, no ale zobaczymy, czy to wyjdzie, bo tam z tego co widziałam, to miała do połowy.
Ah.
Barula.
Zgodnie z zadaniami jeszcze rozmawiamy tutaj z Beką. Chwilkę. Kryształ tam sobie robi o, właśnie odkrycia. Jest Eureka, super, może będzie awans. A ja tutaj patrzę, kiedy ona się odmrozi. Szukałam tego drzewka bonsai, żeby mogła tutaj się nim zająć. I okazało się, że jest on tutaj na górze. Jest tutaj taka przestrzeń właśnie dla pracowników. A my zajmiemy się właśnie tym drzewkiem. Właśnie zauważyłam, że tutaj odmroziła nam się współpracownica. Jest cała niebieska, widać tylko ten róż pomalowany. No chwilę to zajęło. Skończyłyśmy pracę. No niestety nie mamy awansu, ale myślę, że następny dzień się uda. I znowu mamy padający śnieg tutaj.
In the Galma.
Kryształ rozmawia tutaj sobie jeszcze z Moniką, żeby podbić jej znajomość.
Albo Barley.
O, ktoś do nas dzwoni, ale my teraz jesteśmy zajęci. Później zjemy sobie sałatkę.
Zuni.
Mamy bardzo dużo rzeczy tutaj w wyposażeniu. O, ktoś puka do nas, ale my na razie jemy, nie mamy czasu. Wracając, mamy dużo rzeczy tutaj w wyposażeniu, ale to się na pewno nam przyda, także nie będę na razie tego sprzedawać. Dzisiaj Kryształ usiadła z tej strony i rozmyśla nad podsunięciami, żeby zdobyć kolejne eureka. No nie sobie pogram. A ja się będę z wami żegnać. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!